Karol, no co u ciebie?
To nie to, co myślisz. Będę jechał ostrożnie.
Panie! Nigdy bym cię nie poznał, Izabelo, w tym zawoalowaniu, gdyby nie drgnienie serca.
<laughs> Lubię, jak się tak wygłupiasz.
Naprawdę. Matka Boska Częstochowska jest także patronką mafii kalabryjskiej. <laughs> Nie, to nie jest fake news. Naprawdę. Widziałem film dokumentalny, no chyba na Kulturze, kilka lat temu, chyba dwa razy nawet go widziałem, właśnie o y, takim uroczystości Dniu Matki Boskiej Częstochowskiej, ale na Kalabrii, gdzie pod sztandarami, wizerunkami M B C, no, zgromadzili się mafiozi. Tak, no i prawda, konferowali tajnie. Naokoło pełno jakichś tajniaków, jakichś policjantów, dlatego że no, to była okazja zobaczyć, kto z kim gada. No, nie co gada, bo, bo jednak nie wiem, jakoś chyba podsłuchów tam jeszcze któryś mafiozo na drugiego mafioza czy trzeciego bał się sobie założyć, ale no, kto z kim szepcze, to też coś, prawda? Wszyscy oczywiście klękali, bili się w piersi, ym, modlili się ogólnie rzecz biorąc. No właśnie. Czyż Najświętsza Panienka nie może być Matką Boską Zielną, Matką Boską Kiboli, Matką Boską L G B T? A cóż to takiego wielkiego? A pomyślmy sobie, że przecież ja w to absolutnie wierzę. No właśnie, nasz Donald Tusk, no nie był zły, nie był zły, o nim za chwilę pozwolę sobie. No to właśnie on mówił na te ogólne tematy, na których się powinniśmy skupić, to, że za kilkanaście, a może dwadzieścia, może dwadzieścia pięć lat, no ludzkość zacznie się wykruszać, no ginąć po prostu. No i właśnie pytanie, jak ludzkość się wykruszy, no to co będzie z Matką Boską, z Panem Jezusem, no z całą Trójcą Świętą? No przecież oni istnieją tylko w łaskawej pamięci, świadomości tych, którzy chcą ich tam trzymać.
No właśnie, czy szczury, karaluchy, bo to podobno one przetrwają wszystko, czy one w jakichś takich kolejnych przeistoczeniach wytworzą w sobie pewnie tak, jakąś wiarę, jakąś nadświadomość, ale obawiam się, że już jasna panienka przestanie istnieć. No właśnie, no i wracając do, prawda, Tuska, do tego słynnego wykładu, słynnego nie z powodu Tuska, tylko Jażdżewskiego, Jacka, co się nie pamiętam, jakoś dopiero się objawił mi on wtedy. No ja się z nim całkowicie zgadzam i całkowicie się zgadzam z tym. Miał rację, ale oprócz tego oczywiście zrobił to dla własnego interesu, a co robią wszyscy politycy, co robi Donald Tusk, co, no co nawet robię ja tutaj. No dla własnego interesu, żeby się jakoś przebić. Oni oczywiście już przebici, prawda, wyżej, wyżej, jeszcze wyżej, a ja z samego dołu dopiero tylko tak po troszeczku, ale właśnie też, no przez te filmiki, no nie, nie ma dużych szans, no ale każdy próbuje, każdy się stara, każdy, każdy robi wszystko dla egoistycznie. Także ja tego pana Jażdżewskiego popieram, ale Tuska też popieram. Otóż ja Tuska nigdy niezbyt, niespecjalnie szanowałem. Wydawało mi się wtedy nawet, że on no, był fatalny miejscami czy chwilami. O, dzisiaj to Boże Święty. <laughs> Z tą fatalnością, którą dzisiaj mamy, jakież to było milutkie ze strony pana Donalda. No ale nie, ale bezstronnie, uczciwie uważam, że facet się bardzo wyrobił i bardzo bym chciał, żeby się zajął naszą rzeczywistością, bo po pierwsze dorobił się forsy, więc już nie leci na kasę. Miał już najwyższe stanowisko właściwie, jakie już chyba mógłby mieć, czyli nie będzie chciał iść gdzieś w górę, chciał się będzie po prostu zapisać, zapisać w pamięci, no nawet jeżeli to będzie tylko te piętnaście, dwadzieścia pięć, no maksimum podobno trzydzieści lat istnienia tej naszej ludzkości, to też warto. Ja, ja, ja martwię się, o ja martwię się dużo bardziej jakoś tak szlachetnie niż, niż on na pewno, bo, bo, bo no na pewno już nie, nie dotrwam do, do tej zagłady, a on dotrwa. No a martwię się, martwię się autentycznie. No cóż tu dodać, no dzisiaj, zdaje się, dzisiaj został odpalony przez a szlachetnego, a myślę wielkopomnego Sekielskiego, braci Sekielskich, tenże film na YouTubie. Nie wiem, czy widziałeś, Bruno?
Jeszcze nie.
Nie widziałeś, no to musisz zobaczyć.
Ale słyszałem o nim.
Tak, no właśnie, tylko nie mów nikomu, prawda?
No Kościół, właśnie dwa słowa jeszcze o Kościele. Ja bym proponował, szlachetni hierarchowie, skoro wy już macie no, kasę, macie władzę, macie wszystko, może byście tak jak Tusk zaczęli myśleć tak szlachetnie, tak o dobru, nie mówię ludzkości, ale chociaż nas, Polaczków. I właśnie jak? Proponowałbym, wy znacie no, historia średniowiecza, historia religii. W średniowieczu przecież było tak, że to już koniec miał być. O, o, chyba już w więzieniu to się mówiło na takie coś, jak siedzieliśmy, o, ktoś przybył albo ktoś ubył, dlatego że tam w sąsiedztwie były bloki klawiszy, czyli albo był poród, albo zgon bliski. I cieszyliśmy się z tego drugiego. No właśnie, no więc żeby dostojni hierarchowie po prostu zaczęli oddawać, no, na licytację, na coś, te wszystkie swoje pałace, te wszystkie swoje grunty, to wszystko. Pedofilia, okropna rzecz, okropna rzecz oczywiście. Sekielski wspaniały, Franciszek, no co on może zrobić? No, robi co może i teraz tylko czekać, aż go strują. Ale, ale moglibyście, szlachetni hierarchowie, właśnie po co wam to wszystko? Po co? Starzy jesteście, chorzy jesteście. Zgrzybiali poprzez jakąś tą swoją niewiarę, bo przecież nikt z was nie wierzy w żadnego Boga, w żadną Matkę Boską, w żadnego Jezusa, Trójcę Świętą, nic, nic, nic. No nie oszukujmy się, kochani. No przecież patrzycie na te barany swoje, na te owieczki swoje, wiesz, tak wysoka z tych swoich bram, z tych swoich rezydencji. Oddajcie to wszystko, oddajcie to wszystko i pomyślcie, jeżeli wierzycie w Boga, no to Bóg was nie przyjmie takich paskudów, którzy tolerują różne rzeczy, którzy obrabiają ludzi z kasy, z jakichś religia chrześcijańska, katolicka. Myślę, że to jest partia, do której tak łatwo jak do żadnej innej zapisać się. Po prostu jestem katolikiem, wierzę w Boga, tak wszyscy nasi politycy. No więc kochani hierarchowie, kończę już na was, kończcie się i wy. Oddajcie te wszystkie dobra narodowi i trochę może od, odciągniemy te, no chociaż pięć lat dłużej. Polska potrwa, jak Polska, za waszym przykładem. My, prawda, Papuga Narodów albo przewodnictwo narodów kiedyś, jak to było, prawda, no to może pójdą inni, może trochę się to dłużej przyciągnie, a może jeszcze dłużej. No, dziadzie, no, no, a może tam Bozia was nagrodzi, a tak wypędzi was. Papa, hierarchowie, papa, pomyślcie.